Według niektórych Gothic Remake to będzie totalny chłam, a to za sprawą skopanych animacji i niedziałającej walki. Choć walka nie jest najistotniejszym elementem rozgrywki, to właśnie ona najbardziej odrzuca od odświeżonej jedynki. Nagle, niczym grom z jasnego nieba, pojawiło się sporo informacji dotyczących poprawionej bitki. Twórcy poza tekstem udostępnili również krótkie filmy, więc zobaczymy, co tam przygotowała Alkimia. Otóż wzięli sobie do serca naszą krytykę i zaczęli naprawiać największe bolączki gry. Problem w tym, że nie zdążyli z tym na Gamescom i otrzymaliśmy to. W starej wersji bohater po każdym ciosie zastygał na chwilę, co strasznie spowalniało walkę. W nowej wersji mamy skrócony czas na wyprowadzanie kolejnego ciosu oraz sama animacja została nieco przyspieszona. Dzięki temu walka sprawia wrażenie znacznie bardziej dynamicznej, choć nadal są to te same animacje. Jeszcze taka ciekawostka. W nowszej wersji mamy nowy dźwięk miecza. Szczerze brzmi to dość średnio, ale nie jest to jakiś przeogromny problem. Jak z pewnością zauważyliście, w pewnym momencie broń delikatnie się podświetla. Jest to informacja, że możemy wyprowadzić kolejny cios, aby wykonać kombosy. Skoro o nich mowa, to w starej wersji mogliśmy je wykonywać spamując jeden przycisk. W nowszej wersji kombinacje będą aktywowane tylko po naciśnięciu odpowiedniego przycisku. Widzimy to na przykładzie sterowania padem od Xboxa. Sporą zmianą względem starego modelu jest możliwość anulowania wyprowadzonego ataku poprzez blok albo unik. Oczywiście będzie to możliwe tylko na wyższym poziomie walki. Jeszcze ciekawiej prezentuje się możliwość wykonania uniku podczas blokowania. Twórcy jeszcze nie wiedzą, które ataki powinny być blokowane, a które nie. No raczej to za dobrze o nich nie świadczy. Więc gdy już ogarniemy mechanikę walki, będziemy wiedzieć, kiedy wykonać blok, a kiedy unik. Kolejną nowością są finishery. Oczywiście nie chodzi o jakieś specjalne animacje kończące. Otóż po wykonaniu kombinacji ataków bohater wyprowadza kończący cios, który może przewrócić przeciwnika, niezależnie czy to inny człowiek, czy jakaś poczwara. Teraz trochę bardziej kontrowersyjna sprawa, bo działa to w obie strony. Przeciwnik może przewrócić bohatera, a samo wstawanie, jak widzicie, jest dość powolne. Nie wiem, czy to dobry pomysł, może wygląda efektownie, ale z pewnością będzie irytować podczas rozgrywki. Pamiętacie szalejącą kamerę podczas pokazu na Gamescom, która uniemożliwiała sensowną walkę? No to twórcy naprawili również ten problem. Po zablokowaniu kamery na konkretnym przeciwniku, obraz już nie szarpie oraz pole widzenia jest znacznie lepsze. Dzięki temu będziemy się o wiele lepiej orientować podczas starć. Będzie to szczególnie pomocne podczas potyczek w ciasnych, korytarzowych lokacjach. Pamiętacie zapewne najbardziej irytujący element z nyrasowego dema – ślizganie się w kierunku przeciwnika. Wyglądało to przeokrutnie. No w końcu twórcy wyeliminowali ten problem. Przy okazji możecie zobaczyć, jak zmieniła się praca kamery podczas walki. Kolejną nowością jest całkowicie nowy zestaw animacji dla mistrza walki bronią dwuręczną.
Muszę przyznać, że te animacje prezentują się naprawdę dobrze i trudno się do czegokolwiek przyczepić. Twórcy nadal poprawiają sztuczną inteligencję przeciwników. Z zaprezentowanych materiałów wynika, że wrogowie są bardziej agresywni niż w nyrasowym demie. Ale do ideału jeszcze brakuje. Nadal zdarzają się przypadki, że oponent może stracić nami zainteresowanie. No więc, czy walka została naprawiona i jest w porządku? A chcielibyście, żeby tak było. Niestety jest jeszcze kilka problemów. W tym fragmencie bezimienny otrzymuje obrażenia zadane strzałą, ale brakuje odpowiedniej animacji. Co ciekawe, w oryginalnym Gothicu w takiej sytuacji odpalała się animacja. Przewracanie przeciwników po ukończonej serii kombosów wydaje się mocno niedopracowane. Jeśli wrogowie będą nas przewracać zbyt często, wówczas będzie to najbardziej irytująca mechanika. Weźmy jeszcze pod uwagę fakt, że wstawanie postaci jest powolne i przypomina Gothica trzy. Jeśli coś przypomina Gothica trzy, to raczej nie jest to dobry znak. No i oczywiście dźwięk uderzenia mieczem bym zmienił. Nie jest to jakiś wielki problem, ale w tym fragmencie brzmi jak uderzenie metalu o metal, a jest to mięsisty przeciwnik. Podsumowując, jest znacznie lepiej niż to, co pokazano nam na Gamescomie czy w nyrasowym demie. Teraz czekamy na kolejne tego typu informacje, a z pewnością coś jeszcze dostaniemy przed premierą. To tyle na dziś. Trzymajcie się, cześć!